Narcyza charakteryzuje brak szacunku do swojej ofiary. Z jego ust nie usłyszysz słowa proszę, dziękuję, czy też przepraszam. No przepraszam to już generalnie nikt nie usłyszy, bo on ma zawsze rację i nigdy nie popełnia błędów, więc to przepraszam to można sobie darować. Gdy pragnie, abyś wyświadczył mu przysługę, nie zważa na to, że jesteś zajęty, pracujesz, uczysz się. On po prostu wchodzi i oznajmia, że ma problem. Zwróć uwagę, że w stosunku do osób z zewnątrz jest uprzejmy. Stosuje zwroty grzecznościowe typu proszę, dziękuję. I na przykład możesz to zauważyć, gdy jesteś z nim na mieście. Dziękuję pani magister, dziękuję pani doktor, proszę bardzo, proszę, proszę pani. To jest taka cecha, którą warto zaobserwować i wziąć sobie do głowy, bo to jest czerwona lampka. Oczywiście pomijam fakt, że są osoby, które nie posiadają takiej kultury osobistej, bo są osoby, które po prostu nie stosują zwrotów grzecznościowych, bo tak zostały wychowane. Ale w przypadku narcyzów, którzy posiadają jakąś tam kulturę, powiedzmy, wychowani zostali w jakiejś tam kulturze, to oni właśnie rozgraniczają, rozdzielają swoje ofiary, traktują bez szacunku, pokazują swoją wyższość, swoją władzę i kontrolę, bo to o to chodzi. Więc wobec swoich ofiar nie będą stosować zwrotów grzecznościowych. I jeszcze jedno bardzo ważne spostrzeżenie. Dzieci, niestety, rodzica narcystycznego mogą doświadczyć bardzo nieprzyjemnych sytuacji, które charakteryzują się tym, że w ich obecności obce dziecko, czy dziecko sąsiada, czy kuzyna, kuzynki będzie faworyzowane, bądź nagradzane, bądź będzie mu ofiarowany jakiś prezent, a własne dziecko już nie. Własne dziecko za osiągnięcia w nauce, czy w sporcie, czy jakieś tam olimpiady nie otrzyma prezentu czy nagrody od rodzica narcystycznego. Natomiast dziecko sąsiada otrzyma zabawkę tak bez powodu. I to też jest bardzo ważna cecha, jeżeli możecie to zaobserwować na przykład w kręgu rodzinnym czy u znajomych, to też jest czerwona lampka.
Kochani, taka jeszcze bardzo ważna rzecz, która mi się przypomniała. Oczywiście wspomniałam, że narcyz nie traktuje was z szacunkiem, nie używa zwrotów grzecznościowych typu proszę, przepraszam, dziękuję, czy formy mam do ciebie prośbę, czy takiej innej formy proszącej, czy dzięki, sorki, dziękuję, dzięki ci. Nie stosuje takich słów, ale stosuje zamienniki, które też warto znać. W przypadku słowa dziękuję może powiedzieć jesteś kochany, jesteś kochana. Tylko teraz pytanie, przez kogo jesteś kochana, czy przez kogo jesteś kochany? Bo na pewno nie przez narcyza. To jest taki niezamiennik, ale ja powiedziałabym zastąpienie słowa dziękuję, co nie oznacza tego samego. To jest taka uwaga. Kolejna bardzo ważna rzecz to mimika twarzy. Gdy narcyz prosi was o coś, to wygląda to mniej więcej tak. Pożyczyłabyś mi pieniążki na papierosy? Zrobiłabyś to za mnie? Jak u dziecka, które prosi o lizaka. Kupiłabyś mi lizaka? I to jest taka cecha charakterystyczna, na którą warto zwrócić uwagę. I jeszcze jedno. Ostatnio oglądałam film jakiegoś psychologa i on zwrócił uwagę na jeszcze jedną cechę, którą też zaobserwowałam. Nadawanie ludziom tak zwanego nickname, takich przydomków, ale takich wyrażeń dosyć negatywnych. Nadawanie takich nickname'ów dosyć aroganckich, powiedziałabym, typu Franca, Fumama, Peter, tego typu. Zwróćcie na to uwagę, że oni stosują takie formy, nie używają imion normalnie, tylko zastępują je dosyć poniżającymi przydomkami. To też pokazuje ich taki stosunek pogardliwy oraz ich wyższość nad innymi osobami i brak szacunku. I to rzeczywiście można zaobserwować. Ten psycholog ma rację.